Eneba kropka com to nowy rynek gamingowy, w którego ofercie znajduje się ponad dziesięć tysięcy produktów, a liczba ta cały czas rośnie, aby każdy gracz znalazł coś dla siebie. I dzięki usłudze Trustpilot możesz mieć pewność, że swoją grę otrzymasz szybko i bez żadnych problemów. W ofercie znajdziesz także wiele produktów z Fortnite, takich jak skin Harley, Kill of Catwoman, czy też niedostępne już w grze zestawy skinów. Na eneba kropka com nie musisz się martwić, czy twój kod zadziała, czy nie, ponieważ na stronie przez całą dobę działa support, który z chęcią ci pomoże. W opisie znajdują się linki, dzięki którym otrzymasz trzy procent zniżki na swoje zakupy.
Nie no, to jest raczej win.
Ale dwa consistent te gierki ma set.
No, ładne, ładna gra. Ale close, dwanaście H P. SETTY top jeden! No, bo tu w sumie już, już walka o kasę jest. Andirex. Oj, SETTY laser! No i podjeżdża go, to comeback jest chyba. SETTY dead, comeback zabija Setiego.
Ja pierdolę. To był najbardziej free win chyba ever, mi się wydaje.
Czyli SETTY, widzowie, z tej gry musiał zrobić czternaście...
Taki musiał zrobić średnią grę, żeby wygrać.
Średnią grę, żeby być top jeden. A na przykład poglądać Setiego. Pa, jaki zajebisty ma loot SETTY. Zoba. SETTY ma zajebisty loot, ma sześć splashy, sześć mini, cztery flopery, po dwieście ammo i teraz sobie idzie zająć tego pozycję, nawet będzie miał kolejnego launchpada. Muszę pamiętać też po tabeli, gdzie są ludzie. Ty. Chłop, widzowie, twardo w furze leci, no zoba. No zoba, on nie wysiada w ogóle z fury, no zoba. On leci twardo, on leci twardo. No i SETTY z pierwszym flagiem. Tutaj czy jest? Zobaczmy, ilu Polaków jest w tym lejcie. No tak z osiem Polaków, no z osiem Polaków jest w tym lejcie. I bo widzowie, leciutkie tarapaty. Musi się uleczyć, bo dostał jakiś bloom. trzydzieści cztery osoby przy życiu, trzy flopery, pięć spleszy. Teraz SETTY bardzo z bardzo ładnym flagiem. Dwa flagi na koncie Setiego, sześćset materiałów. SETTY widzę, że tutaj chyba na zonika chce grać jakieś materiały, podnieść od chłopa. Tak, SETTY materiałów chce, jeszcze gazik chyba tam był, czy mi się wydaje. Jest gazik, ja bym użył spleszy i szczerze ten gazik wziął, ale chyba SETTY wydaje, wydaje mi się, że nie zauważył tego gazika. Dlatego kurczę, no nie, nie wziął tego gazika, no. A gazik by naprawdę był mocny. Jeszcze tam tutaj, tutaj od tej strony lucik, dobra, już nie dam rady go pokazać wam, ale tam nie wiem, czy launchpad nie był. Mogę szybko zobaczyć.
On nie miał w ogóle maców, bo nie wiem, czy mu się to opłacało.
Miał, miał, miał. No, jakby wziął gazik, to by było mega opłacalne. Pokazuj, kto jest na high grandzie. Na high grandzie jest, widzowie, Aqua! Seren z kolejnym fragiem. Zobaczmy Serena. Seren tam to ma mocno sprayowany w zonie. SETTY pada od Aquy! Niestety dwóch widzowie Polaków żyje. SETTY był pod high grandem i Aqua go ewidentnie podjechał. No i zobaczmy. Zobaczmy D. Aj, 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 to przejść. Seren tylko przy życiu z Polaków. Oj, czy będzie top dwa? Zobaczmy Seren! Bardzo ładna pompa, top dwa, czy będzie win? jeden v jeden, Cooler Aqua versus Seren. Jak Seren, jak Seren to wygra, to dziesięć subów.
Seren lepszy jest moim zdaniem.
Dobra, top dwa, top dwa. SETTY z flagiem? Nie gadaj, SETTY flag, bez kitu. Oj, oj, oj!
Ja wiem, jak go SETTY widzowie zabił. I pa, patrz to. Co za debil z tego chłopa. Dlatego nie, nie opłaca się widzowie czasem fury prowadzić. Macie odpowiedź. Ja na Cash Cupie też raz tak chłopowi zrobiłem. No ale SETTY widzowie, pa jaki ma zajebisty loot. Moim zdaniem SETTY wygrywa tą grę. I wszyscy widzowie będziecie no zdziwieni, w totalnym szoku. Tam jeszcze Snezzy w ogóle sprayowany, on też z Polski jest by the way, nie wiem czy wiecie. No i frag dla Settiego. Polak zabija Polaka. SETTY z kolejnym widzowie fragiem. czterdzieści dwa punkty. Ej, nie zdziwiłbym się szczerze, jak SETTY by tą gierką do topki wbił. Tak no cap, nie zdziwiłbym się. Jeszcze dropa dostaje, ale ten launchpad akurat by mu się przydał, bo nie ma launchpada ani jednego. Ale coś czuję, że SETTY wygra tą gierkę. A zakład jest wina i coś czuję, że se...
No ma, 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 ma wszystko, żeby to zrobić.
No to prawda akurat, ma dosłownie wszystko.
A, mu, a mówiłem, k***a, że na wina się opłaca. Ile jest do ilu w końcu finalnie ten, ten zakład?
dziesięć do... O, pa, kolejny frag. sześć siedem Polaków wydaje mi się, że żyje. Tak sześć siedem bym powiedział. Młody siedem. siedem Polaków żyje, no. SETTY ma łatwego pada, ale teraz mocno obijany. Warto pamiętać, że ma dużo splash, więc może sobie nawet tutaj czekać, no ale... Jednak korzysta ze swojego pada, nie chciał już kurna ryzykować za bardzo. Żeby w locie zaraz nie padł, bo ma taki zestaw. Zestaw lecznika. Tutaj od lewej bardzo ładna rotacja ze strony Settiego, trzysta drewna, czterysta cegły, dwieście czterdzieści metalu. Tutaj leciutki midgrandzik zajęty. Tutaj poda sobie paduje. Tam bardzo mocno Six jeszcze odbijany, tam ktoś w zonie pada, ile to jest osób, Jezu, jaki to jest lód. SETTY i musiałby to wziąć moim zdaniem. Tu jeszcze Hatin na jeden H P biegnie, ale też pada.
Ma flesze.
No, ma splash jeszcze.
Flesze powinien to wziąć.
Ej, jakby... Ej, ja... Moim zdaniem... To jest dobre, dokładnie! To, to było zajebiste, co zrobił teraz. Ty chciałem to powiedzieć, że to będzie najlepsze. Wlecieć do zona pod górkę i zająć haja. I to zrobił. SETTY zauważył to, co ja zauważyłem.
No SETTY to robi!
Pa, Decyptos pada. SETTY zauważył to, co ja zauważyłem w tym momencie. Czyli zauważył to, żeby przejąć haja, wlecieć do zona. A ja ze strony spektatora więcej widzę. No i teraz jeszcze Czapek to zauważył, że jeszcze na górkę siada, ale dobrze SETTY wygrywa z nim haja. Stary duo partner tutaj.
Ale SETTY był lepszy w tym duo i z nim wygrywa.
Dokładnie.
To widać ewidentnie.
Widać ewidentnie strona, dominacja, dominacja. Tutaj Czapix. Czy ktoś...
Genetyczne.
pięć buildów. Tam stowej kolapsuje haja. Oj! Wydaje mi się, że SETTY nie zrobi chyba top jeden. Wydaje mi się, że top dwa, top trzy skończy, szczerze. Nie ma maców. Musi Fast Rockiego zabić, szczerze. Jakby trafił pompę. Ale poleciał padzikami. S K W pada, Snezzy pada. Jeszcze tam chyba padał ten. Ktoś jeszcze padał, nie pamiętam. Nickname, nickname. Seren padał. A Seren też w topce był, więc lipa. Więc tylko teraz SETTY tak naprawdę chyba najwięcej punktów ma, jeżeli chodzi o Polaków. Ty, ale tam iDrop na high groundzie mega skawdy jest, ty. iDrop jeden H P, SETTY. SETTY z fragiem. Jeden frag na iDropie. siedemdziesiąt dwa punktów i SETTY z high groundem.
iDrop wcześniej chciał zabrać Setiemu i SETTY zabrał iDropowi.
Dokładnie.
Od top dziesięć jak co najlepsze placementy są. Bardzo ładnie kurna kolapsuje to, jak to się mówi, kolapsuje stare budowle, żeby nikt tam nie wleciał w razie czego, więc to jest, to, to jest mega git. Patrzcie.
Wszystko przemyślane, co?
Wszystko przemyślane. Kiedyś jak kurna Iwo z Maćkiem nie grał, to taki mądry nie był. Dopóki z Maćkiem nie zaczął grać. Maciek na właściwe tory zrobił i zobaczcie, co teraz wyrosło z Setiego. Bomba, bomba atomowa. Top dziewięć widzowie SETTY, siedemdziesiąt dziewięć punktów.
Jaki jest zakład? Jaki jest zakład?
O cztery flagi, ale SETTY ma dwa chyba, teraz, dokładnie. Ej, co się stało, że Skygranda nagle SETTY nie miał, bo się tu no, troszeczkę zamotałem, powiem szczerze, w akcji, bo o tych butach powiedziałeś.
Nie, nie.
A.
Spoilerować Kami powiedział, czy może. Mówię nie.
Czyli spoiler, SETTY wygrywa grę. Nie no, ale jest top sześć, to kurna ciężko będzie z wygraniem gry.
No. Bardzo to możliwe jest.
Top trzy, top cztery, a nie, ma High Granda! A czyli nagle nie miał K M A, czyli będzie win. sto punktów będzie chyba po tej gierce. Top cztery.
Jeniutki.
osiemdziesiąt dziewięć, ty to jakby teraz zakład był o wina, nie? To jakby oddało.
A cztery też może miał.
Nie, nie będzie cztery, będzie trzy. dziewięćdziesiąt dwa punkty. Podasaj bardzo mocno obijany, SETTY ma przewagę H P. Nie no, to jest raczej win.
Ale chyba consistent te gierki ma SETTY.
No, ładne, ładna gra. Pa, jakie double edycje. Podasaj to nie wie, co się dzieje, takie szybkie te edycje są. Pa, pa, pa. Gazik piętnaście H P. Podasaj don't know what is going on. Pa, jakie schody postawione. Podasaj wychodzi. Oj, SETTY to... Oj! Ale close, dwanaście H P. SETTY top jeden!
Brawo.
Czekaj. O, niech, niech z wąsikiem to tak będzie.
Ale B L Neps top dwa. To zobacz, B L on top.
B L Neps top dwa, zoba, B L on top!
I zobacz to masa H D lepiej, bo on ma jeden punkt mniej, jak coś.
Co, do kasy?
No do top jeden.
No bo tu w sumie już, już walka o kasę jest. Nie no, Tomas to loda wali. Ma same miejsce do leczenia, Macy też nie god. Andirex. Oj, SETTY laser! sto punktów. jeden H P, Jezusku. Do dropa rozszerzył i prawie padł.
SETTY Laser.
No i podjeżdża go, to comeback jest chyba.
Polska górą.
No, Polska górą, tak? Jak SETTY padnie? Jest lag.
No właśnie Polska górą odejeżdżanie, właśnie o to chodzi, że wiesz co chodzi.
SETTY dead, comeback zabija Setiego.
Serio? Ja pierdolę. To był najbardziej free win chyba ever, mi się wydaje. I pewnie będzie... Będzie pewnie, trzeba już ci mówię, to ile skończy. Będzie pewnie... Top dwa albo top trzy będzie pewnie.
A tak szczerze, comeback jest debilem, że go podjechał. Z takim lutem ja bym nie podjeżdżał. Jeszcze jak słyszał, że chłop flopery je.
Właśnie mówię Polska górą. Nawet nie wiedzieliśmy, co się stało, bo wyjebało kurwa laga w tym replay systemie pierdolonym. Nie wiem, naprawdę mnie to ciekawi, że ta gra ma tyle lat, a oni dalej tego nie potrafią naprawić replay systemu.
Nie no, ja bym nie podjechał na miejscu comebacka, szczerze. Ja bym mu dał laser i nie podjeżdżał, a comeback to kurna telewizja się nie cyka.
A ile miał masów, jak go podjeżdżał?
cztery pięć, cztery dwa pięć chyba, coś w tym stylu. I miał dwa flop, miał cztery chyba flopery, dwa surfishe do leczenia. Miał dobry loot. No ale zaryzykował i zabił. Biedny widzowie SETTY, to bieden nie zrobił. Wchodzimy.
Polska górą!
Polska górą!
Czyli SETTY, widzowie, z tej gry musiał zrobić czternaście...
Ja nie musiał zrobić średnią grę, żeby wygrać.
Średnią grę, żeby być top jeden. I...
Ej, bo wąt nie styka.
Dobra, jest dobrze. I w takim razie Decyptos przez to, że wygrał lasta, SETTY jest top trzy. Czyli jakby Decyptos nie wygrał, SETTY byłby top dwa. Comeback na szóste miejsce wleciał. Gdyby wygrał parę punktów, no to by nad Nepsem jeszcze był.
Dobra, Kami Fortnite. Co do tej pory jak, jak najwyższy placement na solo Cash Cup S A w tym chapterze.
osiemset dolarów SETTY. A ty miałeś top dwa.
No.
Okej. Ha, ty też miałeś żadne jakieś nie wygrać. <laughs> Haha.
<laughs> Tyle samo punktów co top jeden.